Bring me down, pick me up, that's a start. Always poppin', Xan, yeah. My body hurts, can't stand. Restart system. That's a start. Always poppin', Xan, yeah. My body hurts, can't stand.
Filip, muta masz.
Zaraz go znowu wykikują, bo znowu wjeżdża w, w tych, w, w, w supporta.
dziesięć ka punktów S!
Wbiłeś?
No.
To piszę rangę. Filip, co ty robisz?
Chwila, tylko się wydupę. No dobra, to dawaj.
Chodź. Wchodź.
Dzień dobry, czy są lody ekipy?
No to jak... O, e, witam. E, tak, e, tam są w lodówce.
Nie. Nie, o kurwa!
Nie poinformowałem mi, że lodówka ma pięćdziesiąt metrów, dwieście sześć, dwieście sześć metrów i dwieście centymetrów w dół. Ciu, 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 ciu. Jakby nigdy nic się nie wydarzyło.
Ty jesteś. Kurwa, pierdol się, Serhat. Proszę, zostaw Polaka.
Serhat? A co on ci robi?
Papi, kuźwa.
To jest takie, taki guzik jak blok. No kurwa!
<laughs> Znowu.
Tak, ja to p***olę. Jezu! Wariat, mały, ale wariat. Mały, ale... O kurna! Tak to jest, jak się śpiewa w samochodzie. Czekajcie, zrobię sobie klipa. Dzisiaj już nie zasnął. Nie. Nie. Ja ile... Kurde! Żeby tak tą gierkę przydupcyć. No, muszę zjeść i napić się. Tylko jeść, pić i bawić się. Co to tutaj będzie? O ja pierdzielę! Co to za gówno? Eee, eee, co to się odwalił? Da się to naprawić? Da się.
Ja nic nie mówię na czacie głosowym.
Będzie, a to będzie najwyższe.
Ty, bo jakieś tu auto stoi! Jezu, nie wyhamowałem! Co za dupek! Wpadł pod mapę!
Tak, ej, ale Ola, naprawdę, w Eurotrucku społeczność zawsze taka była. A szczególnie, a szczególnie na terenie Polski, bo zauważyłem, jak jeżdżę po innych krajach, co nie?
Stój!
To jest taka cisza na czacie, nikt nie mówi, ewentualnie tam w, nie, w Berlinie jacyś Niemcy się drą, ale wiesz co, tak to w Polsce cała społeczność jest taka, naprawdę.
Wpadł pod mapę! Ej, ka... O chuj. Aha, i pod mapę. Co jest? Co się stało? Dlatego nie mogę grać w R P. Dziękuję, dobranoc.
Tak wolno, gościu, dawaj, szybko, bo ci ucieknę zaraz i co?
Tylko to sto dziesięć jedzie cały czas.
No ja też.
Się buja na boki.
No, specjalnie.
O kurde.
Gdzie?
<laughs>
<laughs> Ej, pomocy! Ora, widzisz, mów, rajd mistrz.
Jak to wyglądało fajnie.
Weź zrób klipa.
Aha. O, to świetnie. Yy, super. Jak ja to przeleciałem przez ścianę?
Ja chyba idę do endu.
Czemu?
Nasze dwa duże mają siodła. Ej, wiesz co zrobię u nas w domu?
Co?
Akwarium. Kurwa! Patrz, widzisz to? Gdyby to był survival, ja pierdolę. Pierdolę, kurwa.
Jestem trzysta metrów. Nie doleciałem znowu. Right there, right there, when I need her.
Co to? W czym alarm?
Co to za alarm?
Ta lampka!
Ja p***le, co to k***a?
Latarenka!
O ja pierdolę! Jakie złote zbroje mają!
Co tam?
A kurda!
Bierz kolejny totem!
Kurwa, nie! A! O Jezu! O Jezu! Co jest? Co to było?
Ej, ja cię tepnę do mnie.
O kurwa! Mam spis streama, wyślę ci.
Ja pierdolę, ile ich tu jest?
No mówiłem! O Jezus!
Biegnę do domu, kurde, biegnę, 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 bo mnie zabiją.
A no.
Biegnij, kurde, biegnij! Forest, biegnij! A, zabiją mnie.
I ktoś mi rusza myszką. Nie no, kurna, co jest? Mnie potrzepało. Dobra, już nie będę kamerki włączał. Jaka jest sprawa? Proszę bardzo, oto sprawa, nie pokazuj na streamie. Okej, nie pokażę. Macie Minecrafta. Zaraz sobie sprawdzę, o co chodzi. Ja pierdzielę. <laughs> Ja
Fuck!
Ja też, dawaj.
Ty, poczekaj, poczekaj chwilę. Poczekaj.
O kur... <laughs> O kur... Patrz, zobacz na, zobacz na streama.
Coś zrobił.
O kur... O kur... piętnasta dwadzieścia sześć, a co? O kurwa. O kurwa. Ale przydupcyłem. Ale przydupcyłem. Oż kurwa.
O, doszedł.
Tu chyba nie ma. O, jest. Zaraz zobaczymy, jak to bot będzie czytał, bo ja to fajnie napisałem.
K U B A J trzy. jeden złoty. Siema Eniu ziomek x lol a psujemy bota a la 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 g g g zdaz zdad.
Okej, okej. To co jest?
Minut.
Nie zacząłem, nawet tamtego nie skończyliśmy! Ja pierdzielę, dwudziesta druga jest dopiero!
Ja mam to zrobić?
Poradzę se, nie, mów mi drive me. O, patrz.
Kurwa.
Nawet nie potrzebuję, o kur...
Elo.
Wsysniesz?
Elo.
Dobra, patrzcie teraz. Niczym Ramusła. Ramsuła. Pieprzę tą grę. Idziemy grać w co innego. No. Dawaj, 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 dawaj! No i chuj. Nie no, kurna debil!
Poszło. Ty kurwa usunę ci ekwipunek, ciul ci w dupę. Eee, c, clear, KubaJ trzy.
No tak, clear. Dupę i... Co jest kurwa? Ej! Kurwa, dawaj to! Ja to pierdolę. Alt F cztery. O kurwa. O ja pierdolę. Aha! Zabeście. Kurna. O, jedziemy. Dupa, nie jedziemy.
Squeeze, squeeze, squeeze!
Ja pierdolę, ginę! Aaaa! Czemu to się nie bije, kurwa? No bij to gówno! Ja pierdolę, mam pół serduszka!
Nie, A ja... Serio? Kurwa, ile squishy! Ja pierdolę.
Pan Janek
Eee, leżę!
No.
Leżę!
Powolutku! Zaczep się, zaczep się, zaczep, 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 proszę.
<laughs> Się nie zaczepiłem. No nie działa, no popsuta gra. Ja
Dobra, wysyłamy ci donate'a. Chcesz donate'a?
No chcę donate'a.
Ci wyślę.
Tylko nie siedem złotych.
Ej, bo tu nie ma linku do donate'ów. Dobra, nie wysyłam.
Nie, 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 dobra, wyślę link, wyślę link. Link.
Nie ma linka, nie wysyłam.
Ja p***dolę.
Co masz za alarm?
Co się stało? LOL?
LOL.
Czadu. Czad nam w domu wydupiło.
To lepiej wyjść.
Co?
Z domu. To lepiej z domu wyjść.
Z domu wyjdź. Co tak piszczy?
Jak masz-
Ja mam te rolety odsłonięte. A dobra.
Co masz?
No odsłonięte rolety i mam tak dziwny prześwit kamerze.
Musisz zasłonić rolety.
No zaraz to sobie zrobię.
Jedzie Cwel. Bo zaraz się wdupi, jedź! Jedź, Filip!
Kurwa, nie.
O, odblokowałem ci auto. No gdzie ty jedziesz?
A gdzie ty? No dawaj, jedz.
Ja pier... Co się stało w ogóle?
Beka z ciebie.
Ale no weź, po, weź podnieś.
Dżidż zdaz zdad.
No. Idź spać!
I zdać, zdać, zdać. Czekaj, bo oglądam streama.
Co jest? Nie, co jest z tym tym? Czekaj, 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 czekaj.
Dostałeś spam pieniędzy ode mnie.
Nie dostałem spamu od ciebie.
K U B A J trzy.
Ogarnij się.
Siema Eniu ziomek.
No pana ryj, to pana pałę i lecimy w balet. Co jest? Driftem! No nie! Ja. Żem pokazał, kurwa. Ja pierdolę.